Hej, witajcie, z tej strony Dragomir. Ten krótki film chciałem poświęcić okularom taktycznym firmy Bolle, model Bandido Clear, czyli przeźroczyste. Okulary zostały wykonane w, cało w całości z poliwęglanu, zarazem szyba, jak i, jak i zauszniki. Szyba posiada grubość dwa i sześć dziesiątych milimetra. Waga całych okularów to dwadzieścia osiem gramów, są bardzo lekkie. Dodatkowo producent tutaj deklaruje posiadanie przez nie powłoki anti-scratch, więc nie mają się tak łatwo rysować jak, jak, jak okulary, które nie posiadają tej powłoki. Anti-fog, czyli nie będą Wam tak łatwo parować. Dodatkowo chronią także przed promieniowaniem U V. Nie posiadają polaryzacji, co zresztą byłoby dziwne, żeby posiadały w tej klasie cenowej. Oraz są to nadal bardzo tanie okulary. One są na obecną chwilę za trzydzieści złotych do kupienia w większości miejsc w internecie. Więc to takie, takie informacje podstawowe techniczne. Ja to wrzucę jeszcze dodatkowe te i jakieś inne w opis filmu. Zobaczcie sobie te okulary. Ja tak staram się je Wam pokazać. Cieniutkie, fajne. Nie posiadają regulacji długości zauszników, natomiast raczej wydaje mi się, że będą na każdą głowę pasować. Tak jak tutaj widzicie, po stanie zachowania przy strzelaniu z wiatrówek i odpowiednim dbaniu o, o, o szyby, więc tutaj unikamy po prostu pocierania mechanicznego jakimiś zabrudzonymi materiałami czy papierami. Staramy się czyścić na mokro po strzelaniu jakimś płynem do szyb czy innymi płynami do okularów. To zobaczcie, tutaj faktycznie te okulary są w zasadzie jak nowe, a były strzelane powiedzmy tam trzydzieści razy, załóżmy. Tak. Więc co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Tutaj do tych okularów okula-, okulary korekcyjne pod nie nie wchodzą. To są takie okulary, które leżą na twarzy, dość mocno przylegają, co jest też dobre, bo, bo będą Was chronić zarazem od dołu, z boku. One są takie po prostu przyklejone do twarzy. Ale przez to okularów korekcyjnych pod spód sobie nie założycie. No to zostają Wam tylko do tego modelu raczej soczewki dla osób, które mają wadę wzroku. Co jeszcze? W zestawie one przychodzą z właśnie paskiem elastycznym do zawieszania sobie tych okularów na, na szyję. Pasek wiadomo jest <clears throat> w ten sposób tylko wsuwany. Możecie używać, nie musicie. Kwestia, kwestia waszych prefer-, preferencji i gustu. Okularki według mnie fajne, lekkie, przyjemne i niedrogie. No to tak, starałem się krótko, żeby było na temat. Wykorzystacie je do wiatrówek, wykorzystacie je do A S G, też w zupełności wystarczą, wytrzymają raczej na pewno wszystkie strzały z każdych rodzajów re-, replik, więc tutaj nie macie się czego obawiać. Przy wiatrówkach też wytrzymają wszystkie, wszystkie jakieś tam rykoszety. Dodatkowo też fajna sprawa, jak szukacie okularów jakichś takich do jakichś remontów, pracy z elektronarzędziami. Też fajna sprawa, chronią, chronią przed jakimiś odpryskami, uszkodzeniami oka. Więc ja Wam polecam ten model. No i dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się, do następnego nagrania. Cześć!